Gdy Jezus wraz z uczniami, zmierzając do Jerozolimy, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei, gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw Niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ich widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy oni szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, upadł na twarz do nóg Jego i dziękował Mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czy nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Żaden się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. Moi drodzy, wreszcie dotarliśmy w naszych wielkopostnych rozważaniach do ostatniego z grzechów, do lenistwa. Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, czemu tych 9 uzdrowionych nie wróciło? Dlaczego nie przyszli Jezusowi podziękować? Możliwe, że nie chciało się im. Może myśleli, za chwilę, może jutro, może kiedy indziej. I właśnie to jest lenistwo. Nie zrobili tego, co powinni byli zrobić, bo im się nie chciało, ale może były jakieś inne powody. Może się przestraszyli, że Jezus czegoś od nich zażąda, albo że każe im w jakiś sposób zapłacić za to, co otrzymali. Może to nie było lenistwo, a lęk. A może pomyśleli sobie, byliśmy pobożni, modliliśmy się, należało się nam to uzdrowienie. Wówczas byłaby to pycha, niewdzięczność, a nie lenistwo. A może było jeszcze inaczej. Może istniało 9 różnych powodów, dla których tych owych 9 do Jezusa nie przyszło. Moi drodzy, bardzo często oskarżamy się o to, że jesteśmy leniwi. Za mało czasu poświęcamy sprawom ważnym, na przykład nauce, pracy albo rodzinie, a za dużo trwonimy czasu na oglądanie telewizji, albo siedzenie przy komputerze, albo chodzenie to tu, to tam, na różne spotkania, kawy, herbaty, opowiastki. I wtedy pojawia nam się oskarżenie: jestem człowiekiem leniwym. Myślę, że większość z nas w tej charakterystyce odnajduje się mniej lub bardziej. Jestem leniwy, a więc mam grzech główny. I można powiedzieć biblijnie, biada mi, bo Bóg patrzy na mnie złym okiem, bo popełniam tak wielkie wykroczenie.
Tylko czy to, co mnie trapi, na pewno jest lenistwem? A może chodzi tutaj zupełnie o coś innego? Może istnieje jakiś zupełnie inny powód, dla którego zachowuję się tak, jak się zachowuję. Czym jest zatem lenistwo? Moi drodzy, w moim rozumieniu lenistwo to unikanie tego, co powinienem zrobić z obawy przed trudem, który jest związany z tą aktywnością. To niewątpliwie grzech. Czasami bywa bardzo poważny, zwłaszcza wtedy, gdy inni ponoszą konsekwencje tego, czego my nie zrobiliśmy, co zaniedbaliśmy. Kiedy nie próbujemy tego ani tłumaczyć, ani naprawić, a po prostu pozwalamy, żeby ktoś poniósł konsekwencje naszych zaniedbań. To z całą pewnością jest grzech. Bez wysiłku, bez zmagania się z tym, co jest trudne, nie jest możliwy rozwój. Zakopywanie swoich talentów, chodzenie na łatwiznę zamiast wyjście na trudną ścieżkę mozolnego wzrostu to marnowanie otrzymanych od Boga talentów. Taka postawa to także grzech lenistwa. Jednak nie takie to wszystko jest proste. Przyjrzyjmy się bliżej definicji ostatniego z listy grzechów głównych. Unikam tego, co powinienem zrobić z obawy przed tym, co trudne. Weźmy więc pod lupę dwa kluczowe słowa. Trudne i powinienem. Pierwsze słowo. Trudne. Nikt nie lubi tego, co jest trudne. To jest rzecz jasna i oczywista. Jeżeli coś lubimy, to znaczy, że jest to dla nas coś łatwego. Trudne jest to, czego nie lubimy albo czego unikamy. Ale czy na pewno to zadanie, które przed nami stoi, jest tylko trudne, a może ono jest niemożliwe do wykonania? Może ja nie tylko nie chcę, ale w tej chwili nie jestem w stanie tego zrobić. Może tylko sobie wmawiam, że gdybym bardzo chciał, to bym zrobił. Nie chce mi się tego zrobić, czy nie jestem w stanie tego zrobić. Rośnie napięcie, dodatkowo jeszcze podsycane poczuciem winy. A może zamiast zmuszać się do niemożliwego, czymś o wiele właściwszym byłoby zadanie sobie pytania, dlaczego ja właściwie nie mam siły? Co mi tak naprawdę jest? Zmuszanie się do niemożliwego nie czyni tego możliwym. Jest rzeczą niezwykle istotną w sytuacjach, w których z czymś sobie nie radzimy, kiedy ciągle ponosimy porażki, zbadać, czy nie walimy głową w mur. Bo to naprawdę donikąd nas nie zaprowadzi. Tylko głowa będzie bolała. Dlaczego nie mam siły?
Może jestem wyczerpany pracą, może zmęczony, może zabraniam sobie odpoczynku. Może więc przed wykonaniem trudnego zadania trzeba po prostu odpocząć, nabrać sił i wówczas okaże się, że wcale nie jestem leniwy. A może to coś więcej niż zmęczenie? Może doświadczam bezsilności? Może po prostu kompletnie nie znajduję w sobie możliwości podjęcia tego wyzwania. Może noszę w sobie takie wielkie napięcie związane z różnymi problemami, że zabierają mi one całą moją energię. Kiedy nie radzę sobie sam z sobą, to nie potrafię na niczym się skupić, niczym sensownym się zająć i żadne zmuszanie się tu nic nie pomoże. Wówczas zamiast czynić sobie dodatkowe wyrzuty, lepiej jest zająć się szukaniem źródła problemu. Co sprawia, że jestem bezsilny? Może rozwiązaniem jest po prostu przespać się, albo porozmawiać z żoną, albo zmienić pracę. Z pewnością rozwiązaniem nie jest kolejny raz uderzyć głową w mur. Tyle, jeżeli chodzi o słowo trudne. I drugie słowo. Powinienem. Jeśli chcesz zostać wirtuozem, powinieneś ciągle doskonalić grę na instrumencie. Jeśli chcesz mieć dobre stopnie w szkole, powinieneś się systematycznie uczyć. Jeśli chcesz, to powinieneś. To wszystko święta prawda. Tylko czy ja na pewno tego chcę? Czy to bycie wirtuozem, czy to posiadanie dobrych stopni w szkole, czy to na pewno realizacja moich pragnień? Czy ta praca, zajęcie, które wykonuję, czy to faktycznie realizacja moich pragnień? A może to są pragnienia cudze, moich rodziców, moich przyjaciół, może nawet nacisk ekonomii. Czy ja tego naprawdę chcę? Czy też ktoś mi to narzucił? Może nie tyle nie robię tego, co powinienem, ile nie chcę tego robić. Po prostu nie chcę, nie mam na to ochoty. To nie jest moje powołanie, to nie jest moje życiowe zadanie. Chcę od tego uciec, zostawić to. Być może ta bezsilność, której doświadczam w momencie mierzenia się z różnymi zadaniami, oznacza, że moje wnętrze, moje serce mówi mi: cierpię, mam tego dosyć, chcę to zostawić, muszę to zmienić. Może zamiast się nieustannie przymuszać, lepiej Pozostawić sobie pytanie, czego ja tak naprawdę pragnę, czego ja chcę. I wówczas okaże się, że wcale nie jesteśmy aż takimi leniami, jak nam i naszym bliskim się wydawało. Czasami też mówimy, że przyczyną zaniedbania praktyk duchowych jest lenistwo. Zaniedbanie uczestnictwa w Eucharystii lub w indywidualnej modlitwie czasami wcale nie jest lenistwem, czasami nim być może, ale zwykle nim nie jest. Gdyby wiara motywowała mnie w odpowiedni sposób do na przykład modlitwy, do udziału w Eucharystii, to pokonywanie trudności byłoby prostsze. Lenistwo bywa czasami przyczyną nieuczestnictwa w Eucharystii. Gdyby na przykład dotarcie do świątyni było trudne. Ale gdy tak nie jest, to zwykle zamiast lenistwem powinniśmy zająć się poziemą wiarą. Pamiętajmy jednak, lenistwo to unikanie tego, co powinniśmy zrobić, a nie czynimy z obawy przed tym, co trudne.